Studio festiwalu 52. Festiwalu Muzycznego w Łańcucie. Nasz znamienity gość, pani dyrektor Marta Wierzbieniec. Witamy panią bardzo gorąco.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Znajdujemy się tuż przed wejściem do Filharmonii Podkarpackiej, której jest pani dyrektorem, ale dziś jeszcze ważniejszym faktem i funkcją, którą pani prowadzi, jest to, że jest pani od kilku już lat dyrektorem artystycznym słynnego, organizowanego już od ponad półwiecza muzycznego festiwalu w Łańcucie. To jest chyba wyzwanie dla każdego dyrektora tego festiwalu, prowadzić go, mając w świadomości, co znaczył kiedyś i żeby znaczył bardzo wiele dziś i jutro.
Rzeczywiście ktoś niedawno powiedział, że jest to festiwal, który sam w sobie już jest legendą. I myślę, że z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, tak jak pan powiedział, trwa już od ponad pół wieku. Po drugie, występowali tu znakomici artyści, prezentując wspaniałe wykonania wielu różnorodnych dzieł muzycznych. Wreszcie jest to festiwal, który odbywa się w pięknym miejscu. Właściwie dzięki temu wplótł się w taką europejską tradycję organizowania koncertów, festiwali w pięknych pałacowych wnętrzach. My w Polsce od ponad 50 lat w Łańcucie mamy takie miejsce i tak jak pan powiedział, czuwanie nad festiwalem, programowanie, planowanie kolejnych edycji, zapraszanie artystów, odpowiadanie na oferty artystów, a z drugiej strony nadążanie za zmieniającą się rzeczywistością, bycie z festiwalem pełnym tradycji w XXI wieku i wychodzenie zarazem naprzeciw oczekiwaniom zmieniającej się publiczności, to wszystko to nie lada wyzwanie, ale oczywiście jest to możliwe do wykonania tylko wtedy, kiedy jest dobra praca zespołowa i ja tu chcę podkreślić, że to nie tylko ja, ale cały zespół osób zaangażowany w przygotowanie, a później realizację festiwalu.
Domyślam się, ale co tutaj bardzo istotne, tutaj nie tylko chodzi o to, że ci artyści przyjeżdżają i prezentują muzykę, ale oni tu w ogóle są. Oni tworzą atmosferę tego miejsca, prawda? Oni tworzą to, O czym potem możemy sobie wspominać po latach, że tutaj byli wielcy artyści, którzy o tutaj pod tym drzewem rozmawialiśmy z sobą, potem tam było spotkanie z nimi, na którym byliśmy, dostali piękne kwiaty.
Tak.
To chyba wszystko jest gdzieś ważne, bo tworzy się ten cały anturaż, to całe, jak gdyby ta cała atmosfera, która jest właśnie towarzyszy wielkiemu świętu muzycznemu.
A tę atmosferę tworzą artyści, ale także festiwalowa publiczność, bo chcę powiedzieć, że mamy tutaj stałych gości festiwalowych, którzy przyjeżdżają już od lat, śledząc dokładnie, kiedy jest festiwal z ogromnym wyprzedzeniem, a zdarzyło się nawet, że mamy rezerwacje karnetów na koncerty festiwalowe jeszcze zanim ogłosimy program festiwalu. I to są osoby z całej Polski, są to także melomani z zagranicy, a tutaj warto wspomnieć, że redaktor Józef Kański w tym roku w festiwalu uczestniczy po raz 52, nie opuścił żadnej edycji.
Nieprawdopodobne.
I to jest naprawdę wspaniałe i aż trudno sobie wyobrazić, ile też wysiłku, ale ile wrażeń ma dzięki temu, wspomnień. Więc ta atmosfera jest niezwykle ważna. Kiedyś ktoś powiedział, że z festiwalem to jest trochę tak, że trwa tydzień, ale tak naprawdę myśli się o nim cały rok, bo festiwal, jak pan zauważył, to też spotkania, to rozmowy, to przyjaźnie, to czas, gdzie można rozmawiać o muzyce, o artystach, o wykonaniach, o tym, co było i oczekiwać tego, co nadchodzi. Bardzo się cieszę, że przez tyle lat udało się moim poprzednikom, oczywiście dyrektorom festiwalu, dyrektorom artystycznym, ale też przede wszystkim publiczności i artystom utworzyć tę niezapomnianą atmosferę, ten klimat, który na pewno sprzyja wykonawstwu muzycznemu, bo przecież podkreślają to artyści, że często ich kreacje artystyczne na scenie zależą właśnie od reakcji publiczności.
Oczywiście, bo to jest wszystko połączone ze sobą. Jakoś tak mało chyba akcentujemy sprawę, że w najbliższy poniedziałek w Łańcucie wystąpi jeden z najsłynniejszych duetów fortepianowych świata, a może zarazem jedna z najwspanialszych artystek w ogóle, jaki świat wydał w ostatnim czasie. Myślę o siostrach Labèque. To są siostry, to są pianistki fenomenalne, których występ na każdym festiwalu byłby wielką ozdobą. Ja myślę, że szczególną ozdobą będzie ich występ na festiwalu w Łańcucie.
Bardzo się cieszę, że przyjęły nasze zaproszenie, że będą gościć w sali balowej Muzeum Zamku w Łańcucie, w sali, która jest centrum festiwalowym. To tam kiedyś przed Ponad 50 laty zrodził się festiwal wtedy jeszcze jako Dni Muzyki Kameralnej. Teraz mamy wielki festiwal znany nie tylko w skali ogólnopolskiej, ale przecież międzynarodowej. Kolejni dyrektorzy bardzo zabiegali też właśnie o to i cieszę się, że taki niezwykły wieczór będzie w czasie tegorocznej edycji festiwalu.
Bardzo Pani dziękuję za tę rozmowę i zapraszamy wszystkich Państwa na ten koncert, także na wszystkie inne pozostałe tegorocznego 52. Muzycznego Festiwalu w Łańcucie. Dziękuję Pani.
Dziękuję bardzo.